Cześć, dzień dobry. 2 dni ogromnych kolarskich emocji za nami. Wyścigi w kolarstwie górskim, w olimpijskim cross country na Igrzyskach Olimpijskich to jest to, na co czekaliśmy my, kibice, ale czekali przede wszystkim chyba zawodnicy, bo to, co mówili przed startem i to, co mówili na mecie, wyraźnie pokazuje, że wielu z nich liczyło na medal. A jak wiadomo, na podium tylko 3 stopnie. Opinie o trasie przed zawodami były jednoznaczne, bardzo, powiedziałbym nawet krytyczne. Tomek Pidcock mówił o trasie, która była nijaka, Evie Richards mówiła o trasie wręcz gravelowej, Nino Schurter też podkreślał, że no nie ma na tej trasie zbyt dużo elementów technicznych, jest po prostu zrobiona sztuczna trasa z szutrowymi alejkami. A projektantem tej trasy była ta sama osoba, która układała trasę i budowała trasę na igrzyska w Rio i w Tokio. Okazuje się, że jednak, że jeśli trasa jest taka sama, poziom sportowy jest absolutnie wysoki, bo na starcie stanęło 36 zawodników, 36 zawodniczek w każdym z wyścigów. Najlepsi z najlepszych absolutnie ze wszystkich liczących się w kolarstwie górskim krajów. No to mamy taki efekt, że ściganie jest absolutnie topowe. W wyścigu kobiet bardzo dużo emocji wynikających z tego, że w walce o drugie i trzecie miejsce mieliśmy no, zwroty akcji, wręcz kontrowersje, bo po pierwsze Puck Pieterse złapała kapcia w tylnym kole, przez który straciła szansę na srebrny medal. Loana Lecomte, która jechała na trzecim miejscu, doścignięta przez Jenny Rissveds i Laurę Stigger. Niestety upada, bardzo pechowo upada, traci przytomność. Potem okazuje się, że na szczęście nic złego się nie stało, no ale znowu medal odjeżdża. Mamy naprawdę fajną, ciekawą, emocjonującą walkę o medale srebrny i brązowy w wyścigu kobiet, a Pauline Ferrand Prevot ze łzami w oczach wjeżdża na metę po tym, jak 4 razy próbuje swoich startów w Igrzyskach Olimpijskich. Dopiero za czwartym razem udaje się, ale nie udaje się zawodów ukończyć, udaje się je wygrać, więc spełnia swoje marzenie i mówi wprost, to koniec jej przygody z kolarstwem górskim, osiągnęła w nim wszystko, więc teraz czas na powrót na szosę, gdzie już była mistrzynią świata kilka ładnych lat temu. No i celem nadrzędnym zwycięstwo w Tour de France kobiet. Jedyną Polką na wyścigu olimpijskim w Paryżu Paula Gorycka, 27. miejsce. Niestety upadek, niestety defekt, bardzo duża, kilkunastominutowa strata.
Skutkuje tym, że na dwa okrążenia do końca nasza zawodniczka, nasza reprezentantka jest zdejmowana z trasy. I tak troszkę można powiedzieć, przeskakując do wyścigu mężczyzn, to samo 27 miejsce zajmuje Krzysztof Łukasik, ale jaki inny jest ten wynik sportowy, jeśli spojrzymy na to, co działo się w wyścigu mężczyzn? Przede wszystkim Krzysiek Łukasik to 27 miejsce osiąga ze stratą 7 minut i 33 sekund do zwycięzcy, do Toma Pidcocka. Natomiast po pierwszą połowę wyścigu, pierwsze 4,5, prawie 5 okrążeń przejeżdża równiutko z czasem 11:26, 11:28. To jest w ogóle, można powiedzieć, szwajcarski zegarek ten nasz Krzysiek. No ale niestety błąd, upadek, odpada od grupy i już tutaj nie jest w stanie ponownie utrzymać tego tempa. Ale i tak świetny, bardzo solidny wyścig Krzyśka, ogromne powody do zadowolenia, tym bardziej jeśli weźmiemy pod uwagę to, co działo się z przodu, to, co działo się w walce o złoto, bo w walce o złoto działo się bardzo dużo. Tutaj oczywiście Tom Pidcock obronił tytuł mistrzowski, tytuł mistrza olimpijskiego z Tokio po 3 latach, a nie po 4, bo jak wiemy, Tokio zostało opóźnione o rok przez COVID. Mamy bardzo emocjonującą walkę o to zwycięstwo. Mamy tasowanie się, mamy defekt Toma Pidcocka, który mówił, że trasa jest nijaka, prosta, jest tylko jedna linia przejazdu, a jednak nie wystrzega się błędu, który kosztuje go defekt przedniego koła. Jak się okazuje później w wywiadzie mówi, że markuje przed Wiktorem Koreckim, który jest za nim na kole, że tego defektu nie ma, stara się jechać jak najmocniej, ale dojeżdżają do dropa. Dropa na kapciu się nie da przeskoczyć, szczególnie na przednim kole, więc siada z roweru i w tym momencie Wiktor Korecki odjeżdża. W boksie technicznym z kolei jego zaplecze Toma Pidcocka zaskoczone, nie jest w stanie tak szybko zareagować, bo nie wiedzą o defekcie, bo ten defekt nie był sygnalizowany, ale przednie koło, na szczęście ta wymiana idzie szybko, 30 parę sekund później na trasę wraca Tom Pidcock. No i goni, goni, 9. miejsce, a do pierwszego sporo. Na szczęście do końca wyścigu jeszcze 5 okrążeń, więc można jechać, jest czas na nadrabianie i to Pidcock robi. Przeskakuje między kolejnymi zawodnikami, przeskakuje coraz wyżej, pomaga mu trochę, można powiedzieć, jego rodak Charlie Aldridge, 23-latek z Wielkiej Brytanii, który w pewnym momencie trochę wiezie na kole Pidcocka, który troszkę łapie oddechu, a ten znowu przeskakuje do z kolei zawodnika z RPA, do Alana Hatherly'ego, a potem we dwóch dojeżdżają do Koreckiego. I wydaje się, że wyścig otwiera się na nowo. Jest półtora okrążenia do końca.
Korecki atakuje, Korecki odjeżdża, Pidcock spawa, potem znowu, tylko w drugą stronę Pidcock odjeżdża, Korecki spawa, potem znowu Korecki odjeżdża i wydaje się, że już wyścig jest rozstrzygnięty i nagle z lasu wyjeżdżają zawodnicy w znowu odwróconej kolejności, to Pidcock prowadzi. Komentator, tutaj akurat słuchałem w tym momencie relacji w TVP Sport, Kornel Osicki mówi, że spadł łańcuch Koreckiemu. To chyba był tylko domysł, bo później okazało się w relacji nagranej przez jednego z kibiców, że Korecki na zmęczeniu popełnił błąd, wypadł z trasy, uderzył w drzewo. W tym momencie Pidcock wyszedł na prowadzenie. No i ten fortunny, niefortunny ostatni manewr, wyścig, wyprzedzanie się w lesie. Pidcock jedzie po wewnętrznej, Korecki jedzie po zewnętrznej. Na jego trasie jest drzewo, więc musi zjechać do wewnątrz. Uderza w Pidcocka. Wygląda to tak z pozoru na to, że to Pidcock wymusił. Pidcock zajechał, a tak naprawdę to Korecki wjechał w Pidcocka. Ten musi się wypiąć, podeprzeć nogą. Pidcock odjeżdża do mety dosłownie już ostatnie setki metrów. Brytyjczyk ponownie mistrzem olimpijskim w kolarstwie górskim w cross country. No i taka trochę niezręczna sytuacja, bo kiedy mamy piękne sportowe święto w wyścigu kobiet, wjeżdżająca, triumfująca Pauline Ferrand Prevot przy dopingu kilkunastu tysięcy kibiców, wspierające tutaj też wspierane przez kibiców zawodniczki Jenny Rissveds czy Haley Batten, czy kolejne wjeżdżające na metę. Tutaj piękny doping, piękne emocje, łzy wzruszenia. Tutaj Pidcocka witają buczący kibice, 13 tysięcy gardeł buczy z dezaprobatą pod adresem Pidcocka. Uważają, że oszukał, że odebrał Koreckiemu zwycięstwo. Korecki też nie zachowuje się tak jak trzeba, emocje biorą górę, nie gratuluje Pidcockowi. Dopiero kilkadziesiąt minut później na konferencji prasowej przyznaje, że rzeczywiście no to jest taka walka też jest wpisana w sport, a o tym też mówi Pidcock. On przyjechał na igrzyska, przyjechał tu wygrać. Kolarstwo też jest sportem kontaktowym, tym bardziej jak ktoś ściga się chociażby w przełajach, to wie, że tego przepychania na barki, na ramiona nie brakuje. Także cóż no, troszkę niesmaku zostaje przy tym wyścigu mężczyzn, ale mimo wszystko to były piękne igrzyska, to był fajny wyścig, to były fajne wyścigi. Na takie emocje czekaliśmy. Jeśli chodzi o pozostałe rezultaty mężczyzn, no swojego rozczarowania nie kryją na mecie Sam Gaze, Luca Braidot, który przyjeżdża jako czwarty, Matthias Flückiger, który przyjeżdża jako piąty. Nino Schurter również jest rozczarowany swoim dziewiątym miejscem i stratą raptem 2 minut do zwycięzców.
No ale przyjechał po to, żeby pożegnać się z Igrzyskami Olimpijskimi, po to, żeby pokazać swojej córce, jak pięknie jeździ, jak zwycięża, jak staje na podium. Tego podium w tym roku nie było. Wielu zawodników, wiele zawodniczek miało apetyt na podium. Skończyło się na tym, na czym się skończyło. To tylko 3 stopnie. Igrzyska za 4 lata w Los Angeles, ale już za miesiąc Mistrzostwa Świata w Andorze, także chwila odpoczynku dla zawodników i ściganie idzie dalej. A już za 2 tygodnie kolejna runda Pucharu Polski w Boguszowie Gorcach. To tyle ode mnie. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobały wyścigi, kogo najchętniej widzielibyście na podium, a jednak na to podium nie dojechał, kogo wspieraliście, komu kibicowaliście. I do usłyszenia w kolejnej rozmowie. Strzała, cześć!